Dzisiaj ziszcza się złowrogi scenariusz dla Bunkum i to przed dobranoc.
Hello, z tej strony Kina, ze mną jest Młotka i witam was na live z Little Big Planet 3.
Jestem!
Dlatego ja, znaczy my, wkraczamy.
Ja!
Dołącz do mnie, mój wierny druhu. Tylko nasza bohaterska dwójka ocali Bunkum przed zagładą.
Gościu z żarówką zamiast głowy kojarzy mi się z tym gościem z Indiana Jones. Mu się tak odpaliła ta pieczęć na ręku.
Tak, pamiętam! Jedna z nielicznych scen z Indiana Jonesa, którą kojarzę. Co za gówniany film. Przesłanie miłości. Kochanie. Chodź. <laughs>
Zejdźmy już z tej góry, mam dla ciebie prezent.
Tak, prezent ma dla mnie!
Tak od razu?
No. Mogę się uśmiechnąć. I pomachać łapkami.
A zrób ten salut taki specyficzny.
A jak ci kurwa, skąd mam wiedzieć jak?
No zrób salut!
Jak?
Jedną łapkę w dół, a drugą na prost przed siebie.
Uwielbiam górskie powietrze. Jest
Już.
Czekaj, bo zbieram na
Będziesz gałkami robisz jedną łapkę, drugą łapkę.
górskie.
Nie.
Nie? W ogóle grałaś kiedyś w Little Big Planet?
Nie?
A, to może być trochę ciężko na początku.
Co ty chciałaś z tą drugą łapką? <laughs> Obawiam się, że moje zdolności na wiele mi tu nie pomogą. Ale mogę dla ciebie zatańczyć, zobacz.
King.
YMCA.
Na, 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 YMCA.
<laughs>
Wychyl lewy drążek w górę i w dół, aby przemieszczać się między planami.
Cóż za koordynacja.
A! Wow!
Wychyl lewy drążek w dół i wciśnij przycisk akcji, aby zeskoczyć ze stopnia.
Dobra, skupić się na robocie. Skupić się na robocie.
To jak tutaj takie słodkości!
Obrócisz się i wylądujesz na nim.
Nom, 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 nom.
Młotka, to jakieś żarty, to dla ciebie.
Opowiadałem ci już, jak utknąłem w kapeluszu?
Bierę.
Tak? To najzupełniej prawdziwa historia, a do tego nadal aktualna, gdyż niebezpieczeństwo utknięcia w Little Big Planet jest absolutnie autentyczne.
Mogę się wkurwić.
Jeśli znajdziesz się w szczelinie bez dna albo w ogromnej kolejnie, pamiętaj, że ratunek znajdziesz w popicie.
What?
Otwierasz go przyciskiem menu i lewym drążkiem zaznaczasz opcję Spróbuj.
<laughs> Jaka panika. A właśnie, bo tu się dało jakoś mimikę robić jeszcze czymś.
Następnie przytrzymujesz przycisk akcji, aż
Tak, strzałeczkami.
Mhm.
twój gałganek wyskoczy półżywy z pułapki. Nie martw się, nim się obejrzysz, w pełni sił pojawi się w ostatnim punkcie
Iglaste szczyty.
Dobra, kurwa, nie kmin jak mam to zrobić, ale...
platformy. Opowiadałem ci już, jak utknąłem w kapeluszu.
Będzie...
Tak? To najzupełniej prawdziwa historia, a do tego nadal aktualna, gdyż niebezpieczeństwo utknięcia w Little Big Planet jest absolutnie autentyczne.
No, Czemu nie mogę się tam dostać? Halo?
Jeśli znajdziesz się w szczelinie bez dna albo w ogromnej kolejnie, pamiętaj, że ratunek znajdziesz w popicie. Otwierasz go,
Mogę być czerwonym kapturkiem!
potem zaznaczasz opcję Spróbuj ponownie.
Albo
Pomyśl.
Następnie przytrzymujesz przycisk akcji, aż twój gałganek wyskoczy półżywy z pułapki.
podróżnikiem.
Nie martw się, nim się obejrzysz, w pełni sił pojawi się w ostatnim punkcie kontrolnym.
Myślę, że podróżnik jest bardziej ten.
Opowiadałem ci już, jak utknąłem w kapeluszu. Tak?
Zobacz, jaka jestem śliczna!
Planowyrzutnie przerzucają cię między pierwszym i drugim planem.
Piękna, możesz wypasać owieczki.
O kurwa. A.
Dobrze, skacz w te i we w te jak skaczące coś.
A! Pojebałam jak zwykle.
O, ale śmiesznie teraz zrobili tę grę. Kiedyś było tylko tył, przód. A teraz można tak po skosach. Jak dziwnie.
No.
Świetnie! Twoje susy są super! Użyj przycisku akcji, żeby aktywować niebieską
Moje susy są
Tusiaste.
planowyrzutnię. Wciśnij przycisk chwytania, żeby zacząć się wspinać.
R1.
Możesz podskoczyć, gdy ściśniesz.
No!
Wystarczy, że wciśniesz przycisk akcji.
Jesteś pewna, że chcesz to wrzucić na YouTube z takimi dźwiękami?
Tak. Czekaj, zioł, trzeba sprawdzić.
Wspaniale! Wiedziałem, że ci się uda.
Naklejka i naklejka.
Okej, dobra robota. A teraz w drogę.
Czekaj. Czekaj. Jak? Nie, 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 nie. Jak ja mam to dorwać?
Skutecznie.
No. Jak chciałam wybić?
No najlepiej na kimś. I cycki pokaż. No bo to musisz się, wiesz, synchronizować musisz się z tymi krakersami.
<laughs> No.
Tak super.
Naprawdę. Ale ty z tyłu mnie jeszcze korcą. Czekaj, czekaj, bo...
A widzisz, jak ślicznie?
Ale z tymi się tak nie da. Kurwa. Jestem niedorobiona! No nie! Już prawie!
No nie tyle co tam.
Doleci, bo to musisz po skosie. W głąb planszy.
Zaraz co już jest spierdolę. No, no, no. <laughs> Kurwa. Nie wiem, czy Piotrek zajarzy, o co mi chodzi. Dobra, jestem łosiem, nie wiem, jak to zrobić.
Nie umiesz.
Użyj przycisku chwytania, aby złapać gąbczasty element i użyj lewego drążka, by go przeciągnąć.
Spierdoliłem sobie gąbkę na łeb. No halo! Czekaj, bo mi Piotrek trójdupuje, no.
Wciśnij przycisk akcji, gdy ciągniesz lub pchasz, aby zrobić to z większą siłą.
Wciśnij przycisk akcji, gdy ciągniesz lub pchasz. What the fuck? Czekaj, ja to muszę... Kurwa, nie! To jest bez sensu. Jak to kurwa działa? Co z tą naklejką mogę zrobić? Kurwa. Nie ogarniam tej gry, nie!
Nie nawalam za mocno w klawiaturę.
Dajcie mi sekundę. Nawalasz. <laughs>
Postaram się mniej.
Nie ogarniam tego, ale dobra, będę na razie brązowym jasiem, bo ten.
Czekajcie, bo muszę sprawdzić jedną rzecz, żeby znowu przypału nie było. Mucia, masz sekundę, żeby mi sprawdzić dwie rzeczy? Nie, no dobra.
A znajdzie się.
No to powinno być ta.
Co ci znaleźć?
Nie, dobra. A już tylko tak wyślę ci linka, wyślę ci nazwę i może tu zerknij na necie, czy to jest to samo.
Dobrze.
Czekaj, tutaj mam CTSG. Dobra. Lecimy. Nie, moment. R1. A ja mogę stąd wskoczyć. Wow. Teraz mnie zastanawia jeszcze jedna rzecz. Nie mogę już tam wejść na górę? Seriously? Kurwa. A, niepotrzebnie tam to podstawiałam, ale dobra. Nie mogę pchnąć słoiczków i spierdolić komuś na głowę. Szkoda. Nie! Lamę ja tak bardzo.
Tak! Brawo, jesteśmy wspaniali!
Halo? Dajcie mi się wybić. To czekaj, to ja się cofnę, ja najsuper. Miałem się trzymać, aż nie wybuchnę? Tak. Jak ja to kurwa zbieram? I mam, haha! Taki ze mnie kozak.
Chwyć zwisający element i bujaj się na nim za pomocą lewego drążka.
Wygląda jak to samo, natomiast wiesz, że ja się na tym nie znam, ale wygląda dobrze.
Przydatne, co?
Ja też nie.
Czekaj, żebym przylamiła. Dajcie mi jeszcze sekundę. To ja jeszcze napiszę do Kamila. Kurwa, bo chcę mieć 200%.
Mhm.
Przepraszam, że to robię na live, ale no... Chyba wszyscy chcecie nagrywarkę, żebym miała, nie? Dobra. No i zjebałam.
Zepsułaś?
Źle se... Znaczy nie trafiłam w te. Da się gdzieś tu zacząć cały poziom od nowa? No. Kurwa, muszę się puścić. Fuck! Tak. Nie. Ja bardzo nie umiem w Little Big Planet, wiesz?
No bo ta gra wbrew pozorom jest trudna.
A teraz chodźmy na pokład mojego statku i szykujmy się do twojej,
Na początku jest łatwa, a później już wiesz.
<laughs> Nie jest łatwo.
naszej arcyważnej misji.
Idźmy stąd. Nie potrzebuję kota do pomocy. 78%. Co mogę z tymi naklejkami zrobić?
Bo coś tam się zbierało. Natomiast jeśli chodzi o ileś tam procent w przejściu danej mapy czy tam planszy, to jest tak, że na początku, przynajmniej w poprzednich częściach było tak, że można było sobie zrobić na 100% pierwsze dwie chyba mapy, a później już było zrobione w ten sposób, że dopiero jak coś później odblokowałeś, to mogłeś tam gdzieś wrócić i przechodząc jeszcze raz odblokować więcej.
Witam w moim powietrznym laboratorium.
Jeśli dobrze pamiętam, mogłam coś pomieszać.
Rzecz jasna, statek zbudował mój ojciec, ale
Ale wiesz, o co chodzi.
Mhm.
ja go nieco usprawniłem.
Czego się chichrasz?
<laughs>
No z czego się chichrasz?
<laughs> Bo powiedziałeś, dopiero jak coś później odblokowałeś, mogłeś to...
A, no bo mówiłam do ciebie perłeś, no bo tak mi się pomyliło troszkę. No. Ja ostatnio wszędzie gender.
<laughs> Czekaj, bo... Jaką myślisz? Ale ja chcę to kurwa dostosować lepiej. Czemu ja nie mogę zmodyfikować postaci? Więcej? Kolor. A tak się to robi! Dobra. Jaka ja jestem śliczna! Mogę być też kolorowym dywanem.
Bądź kolorowy.
Młotka, zobacz, prawie, prawie ruski. <laughs>
<laughs> Co ty rąbnęłaś ode mnie z pokoju?
Jaki kozak, ale nie, fioletowy. Fioletowy będzie perfekt. <laughs> Kurwa, czekaj, zrobię seksowne oczka. Nie, to kurwa, to macie przejebane, nie? To już przez kolejne pół godziny będziemy robić postać. Nie no, seksownie bez okularów. <laughs> Mam białe zęby. Wąsów nie chcę. Młotka, mogę być tobą! <laughs>
Zrób mnie
Totalnie. Masz śliczną spódniczkę. O, w ręce mogę dać ci pałkę.
cipałkę? Co to jest cipałka?
Już mieć super pelerynę. <laughs> O kurwa. Jaki kozak.
Na cycki mnie coś załóż.
No założyłam cię!
Kameszek. Okej.
Nie, tak!
Okej, poziom Hogwart po prostu.
Ja jebie totalnie. <laughs>
Spójrz na nas. Spiskowcy oczekujący na pierwszą ściśle tajną odprawę przed misją. Proszę, weź tę naklejkę. Oto nasz pierwszy cel. Obskurne gmaszysko zwane Zszywkowicami. Przyklej to na tablicy misji.
W prawdziwym świecie nie powinno się wszystkiego oklejać naklejkami. Próbowaliście kiedyś zerwać naklejkę z kota?
Czai się tam zrzędliwe stare pudło, zwane babcią Puzią. Uch. Przyklej tam jej twarz, jeśli zdołasz.
Czy... O kurwa! Tylko tego też trzeba skalować te naklejki.
Skaluj, skaluj.
No to jest, halo. Kurwa, ja i panel dotykowy, pozdro! Czemu to się nie chce... O! No kurwa. Co jest nie tak? Czy to już zaban... Nie ogarniam! A, już zrobiłam! Okej. <laughs> Kurwa, mam downa.
Ciężko zaprzeczyć.
Zła babcia Puzia.
Ja się na sekundkę wyciszę i idę po coś do jedzenia.
Coś wstrętnego, ale musimy stawić jej czoła i dostać się na dach. Ostatnia naklejka. Umieść ją tam, jeśli łaska. Oto nasz cel. Puszka, w której kryją się tytany.
Wszyscy mi dupę trują, kurwa!
Musimy tam dotrzeć przed babcią Pudzią, wredną staruchą. Na szczęście stworzyłem coś specjalnie na tę okazję. Uwaga!
Co mi zrobił?
Przenośne mechaniczne wcielenie imaginacji. Wciąga i dmucha. To pompona.
Cię wyrucha.
Ach, wczoraj jeszcze działał.
Chcę.
Weź go. Pokażę ci, jakie to przydatne urządzenie.
Od zbytku kieszeni głowa nie boli. I właśnie dlatego pragnę ci przedstawić zupełnie nową kieszeń.
Ci się przypierdoli.
Naciśnij przycisk wróć, aby wyświetlić kieszeń. Lewym drążkiem zaznacz konkretną rzecz, którą chcesz wyciągnąć z kieszeni.
Wspaniałe urządzenie. Gdyby tylko tatuś mógł to zobaczyć. Możesz nim wycelować w dowolnym kierunku prawym drążkiem. Skieruj go na wiatrak i wciśnij przycisk R1, aby w niego dmuchnąć.
Halo. Na kurwia! <laughs>
A teraz dmuchnij na skrzynkę. Pomponator jest niesamowity. Wspaniały, prawda?
No? <laughs>
O, platforma się zepsuła. Wciśnij. Dobrze! A teraz migiem do sterowni.
Jak? A bo tym wciąga, a tym dmucha. <laughs> Nie! Spadło! Spierdoliło się! Oddaj! O! Ty chuju, moja naklejka. O, szczur. <laughs>
Uczeni Omniversum od zarania dziejów zadają sobie pytanie, jakie jest najwspanialsze uczucie. Kiedyś stawiali na rozbicie jajka na twardo wierzbową pałką. Potem pojawiła się Little Big Planet i pojawiła się konkurencja.
What the fuck?
Umieszczanie naklejki. Podwójnie wspaniałe, jeśli wykona się ją samemu. Przede wszystkim otwórz swój popit i za pomocą przycisku menu i lewym drążkiem zaznacz naklejki i oznaczenia.
Co mam otworzyć? Aha.
Naciśnij przycisk akcji i znajdź jedną z tych wspaniałych naklejek PlayStation Camera. Wówczas ponownie naciśnij przycisk akcji.
What the fuck?
Teraz możesz ją przesuwać lewym drążkiem, a prawym drążkiem obracać, powiększać lub pomniejszać.
Nie mam PlayStation kamera. Mogę to olać? Mogę iść dalej?
Stuknij
Mogę, <laughs> dziękuję.
Ruchy, druhu! Babcia Pudzia nie będzie czekać.
Babcia Pudzia niech lepiej poczeka, bo...
O, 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 o. O, o, o. Nie, tutaj. A, e. O! Ha, jestem kozak!
To tak, gdy widzisz symbol razy dwa, oznacza to, że musisz zabrać przyjaciela. Możesz wziąć ze sobą nawet trzech znajomych, jeśli chcesz.
Ale ja jestem forever alone! Bo ja nie mam przyjaciół, którzy <laughs> grają w tą grę. Nie! Co znowu wziąłem?
Jesteśmy na miejscu. Włącz przełączniki i zmykamy stąd. Świetnie! Spotkajmy się w superwertykalnej stacji infiltracyjnej.
Okej. Ja chcę iść po tamte naklejki, kurwa. Nie. Ale sprytna. Ale ja jestem sprytniejsza, haha. Dobra, możemy. <laughs> Nakurwiamy.
Kierunek Zszywkowice! Tatusiu!
Na wypasie. Dobra, misiaki, my sobie zrobimy teraz tutaj małą pipi pauzę. Młotka widzę wróciła.
Akurat jak wróciłam.
No, akurat wróciła, żeby się pożegnać. Bo jeżeli jakimś cudem to poszło na YouTube.
To pamiętajcie, że raz lama, zawsze lama. Komentujcie, subskrybujcie.
Ty kurwa, to nie jest twój odcinek.
<laughs> Łapcie w górę, mile widziane. Pozdrawiam was, Młoteczka. Ze mną była KinaCzewa.
<laughs> Byłam?
Trzymajcie się i cześć!
Cześć!